Uwaga, proszę Państwa, wszyscy razem na 3, Kto nie skacze, broni krzyża!
4!
Hop, hop, hop! Kto nie skacze, broni krzyża! Hop, hop, hop! Kto nie skacze,
broni krzyża! Hop, hop, hop! Kto nie skacze, broni krzyża!
Hop, hop, hop! Kto nie skacze, broni krzyża! Hop, hop, hop! Kto nie skacze, broni krzyża! Hop, hop, hop!
Kto nie skacze, broni krzyża! Hop, hop, hop! Kto nie skacze, broni krzyża! Hop, hop, hop!
Kto nie skacze, broni krzyża! Hop, hop, hop!
Kto nie skacze, broni krzyża! Hop, hop, hop!
Kto nie skacze, broni krzyża! Hop, hop, hop! Kto nie skacze, broni krzyża! Hop, hop, hop! Idziemy teraz i dalej skaczemy.
A gdzie jest krzyż?
Gdzie jest krzyż? Gdzie jest krzyż? Gdzie jest krzyż?
Gdzie jest krzyż? Gdzie jest krzyż? Gdzie jest krzyż? Gdzie jest krzyż?
Gdzie?